Czekam.
Po, po stawie pływają kaczki się <laughs> nazywają, co to jest?
Wstaję, kaczki pływają. A czekaj, ale mów powoli, bo ja... Bo ja...
Po stawie pływają kaczki się nazywają, co to jest?
Kaczki pływają. Postawię kaczki pływają. Co to jest?
Po stawie pływają kaczki się nazywają, co to jest?
Nie kaczki?
Pomyśl nad tym, dobrze.
Ale, ale chodzi o żerań?
Nie, obożnu.
Ogólnie, ogólnie.
Obożnu.
Ogólnie?
O- Ogólnie, że na stawie pływają kaczki, kaczki się nazywają i co to jest?
No kurwa, to jest sam w samej odpowiedzi, no. Jak, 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 jak pływają kaczki. Jak ty mi powiesz, że kaczki pływają i co to jest, no to ja ci odpowiem, że kaczki.
No i dobra.
A inaczej, a inaczej to nie wiem. Ni chuja. Nie, nie obejmuję tego. Nie obejmuję. Nie obejmuję. Nie onanizuję się nad tym nawet. Ni chuja.
Onanizuje się. Maras, a co ty onanizujesz się?
Mara, to, to byłeś w sklepie i bez zakupu wyszedłeś.
Złotych kart nie przyjmują, nie?
Bo mi nie dali. Ni chuja.
Co ci nie dali? A daję ci kupię, co ty?
Nie wiem tylko zapalniczkę.
A co ty chcesz, fajki na sztuki? Tu nie, tak to nie idę. Paczkę mogę ci kupić, ale nie na sztuki. Ona tak nie, to nie chce sprzedać.
Ona nie chce dawać.
Nie, nie, ni chuja, nie, nie. Nie, ni chuja. Nie, ja, bo ja tu muszę iść tu.
No, no, czekają na ciebie, wiem o co chodzi.
No, no właśnie, tylko słuchaj, bo to mnie kolega nagrywa. Muszę wyjść. Ja się nie goliłem, ale nie.
Ty się w soboty golisz, nie?
No, i środy.
Ja ci mówię, ale te wąsy musisz zgolić.
Tak?
No.
No właśnie. No.
Sylwia.
No to ja zaraz zapierdalam tam no, no tego. No, dobra. Coś bym zapalił, ale nie macie nic, nie?
Witam. No mamy tylko ten.
Dobry.
Zie- zie- Zielarnię mamy.
Cześć Bartek.
Może być?
Witam.